I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Siema, z tej strony Bartek i dzisiaj sobie jedziemy kolejny meczek w FIFA trzynaście. I dzisiaj sobie zagramy taki dość popularny mecz. A mianowicie ja zagram sobie Borussią na Bayern Monachium. Inside. Jezus Maria, minąłem mnie. Tak, tutaj jest nasz Bayern. Składy mamy chyba jak najbardziej zaktualizowane. Także powinno być wszystko ok, sobie tylko zmienimy tutaj. No, Hummelsa. Hummels. Aha, i chcemy zrobić sobie taki eksperyment. Damy sobie na legendarny, tak. Zobaczymy, co się będzie działo, jak nas rozje rozjadą. A prawdopodobnie będzie tak dość konkretny pojazd po naszych zawodnikach. Dobra, no, dalej.
Witają się z Państwem
Matko Boska, aż się boję. No ale dobra. Zobaczcie, co się będzie działo.
zaszczyt komentować dla
Praktycznie drugi raz raczej dopiero będę grał na legendarnym FIFA. Ale dobra.
To może
O, już, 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 pogrom.
do kogo powędruje tytuł mistrza kraju. Lider tabeli zmierzy się miejsca do oddania strzału.
O jeb! O Matko Boska!
To był pierwszy strzał.
A, czyli tak ma wyglądać ten mecz.
Uderzył prosto w
Tak będzie wyglądał ten mecz, mówicie.
technika.
Aha, czyli widzimy, że musimy grać, proszę Państwa, na czas. Tutaj mamy naszą trójkę z, Dor- z Dortmundu, która popisała się teraz ostatnio.
Wspaniale to
Będzie tutaj.
Ślizg, czy to wykorzysta?
Kuźwa, dwa zero, nie. Piąta minuta dwa zero. Legendarny poziom. No jestem legendą i po prostu nic.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
O kurde.
Nie wahał się przy tym strzale ani przez moment. Niezwykła precyzja. I Schweinsteiger. Podał ją.
Tutaj nasza, występuje w, w zespole Borussii taka tak zwana trójka z Dortmundu, czyli trójka reprezentantów Polski, która popisała się, można powiedzieć, w meczu z Ukrainą oraz San Marino, ale tutaj nie będę tego za bardzo komentował, bo jest to coś strasznego.
Götze.
O Boże.
Czy utrzyma się przy piłce?
No chyba będzie musiała nasza gra tak wyglądać, ale jak oni zaraz kuźwa tutaj dupną.
Powiem wam, że jak uda mi się strzelić gola, to będzie wielki sukces. Przecież nie zawsze muszę w tych odcinkach wygrywać.
Piłka wciąż w grze.
Zawsze. O, jest, proszę bardzo. Subotic, Van der Feller. O, też genialnie.
Ale udało się przejąć. Czy dobra okazja?
Dobra, tu nie ma nic z tego.
Za chwilę bramkarz będzie wybijał piłkę z własnego pola bramkowego.
Wyjazd! Piła poszła. Dobrze, tutaj Götze nie dobiega do tej piłki. Schmelzer, pięknie, pięknie Schmelzer, bardzo dobrze. No nie udało się. Kurde, to będzie bardzo stresujący mecz. Chyba się zesram.
Piłkę, świetne podanie, atak.
Nie! Łap, dobrze.
Popisał refleksem.
I piła w przód, wyjazd, jedziemy do przodu. Cały czas do przodu staramy się w sumie.
Piłkę głową do partnera.
A, jest Bayern, widzę tutaj. To był taki po prostu szok dla mnie. Te pierwsze dziesięć minut, czy ileś tam.
Czy to uderzenie?
No, wreszcie Borussia odpowiada. Strzałem.
Sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Aj.
Głową na bramkę.
Hummels, Mats Hummels.
Świetnie wyszedł w górę, trafił.
Nie możemy się śpieszyć, bo jak będziemy się śpieszyć, to raz po prostu tutaj pojadą.
Kryć w takich sytuacjach. Nie mogą liczyć na to, że następnym razem się nie uda.
Tu już wybiega. Kuźwa, jak oni dobrze grają po ziemi.
Kroos. Ładnie dograł.
No i patrz, rozmontowali nas. LOL. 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 Dobrze.
No, brawo dla bramkarza. Kapitalna interwencja.
Wszyscy chłopy, chodźcie w pole karne. Nie. O. Subotic. Dobrze, do Lewandowskiego. Lewandowski się rozpędza. Jak to, jak to, jak zawsze, pomaga całej drużynie. Tak samo jak swojej reprezentacji. Dobrze, powoli, powoli, powoli. Zagrali tutaj takie trój...
Błaszczykowski przy piłce i ma wsparcie.
Dupa, nic nie ma, nie ma wsparcia.
Ribery.
Dobrze, dobrze, mamy trzydziestą trzecią minutę, koledzy.
Podań. Precyzyjne podanie. No było gorąco, ale zdołał odebrać.
Dobrze. Piszczek.
Przy piłce rywale.
Jeszcze raz Piszczek. Piszczek tutaj technicznie bardzo zagrał. Bardzo dobrze zagrał technicznie. No, no.
Zmarnować, ale sytuacja w polu karnym.
O kuźwa.
Zdecydował się na strzał.
No i nic z tego nie ma.
Jesteśmy tutaj pod naporem, pod naporem zespołu z Monachium. Popularnych Bawarczyków.
Czy to wykorzysta?
Dobrze, wyjazd.
No, udało się przejąć.
Dobrze.
Kroos.
Dobrze, tutaj popularni Bawarczycy.
Martinez. No i Lam. Dobrze podał. Ale znakomicie Bayern pachnie bramką.
Matko Boska. Uuu. Nic nie pachnie, bo śmierdzi tą bramką po prostu już z daleka.
Skutecznie dograł do kolegi.
O kuźwa, teraz.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
Jest, nie ma.
Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego.
Uuu. Powolutku, powolutku. Jest czterdziesta piąta, dwa zero, dobrze. W sumie myślałem, że będzie już z pięć.
Ribery.
Ale też tak gram powoli, że jak, jakaś ciula.
Ale piękne podanie. Błaszczykowski. Götze.
Gündogan.
Czy to wykorzysta?
Kuźwa, Robert! Się zapędził.
Będzie rzut rożny.
A nie, jest rożny. O Jezus, ale żem zagrał.
Ten rzut rożny, drużyna przeciwnika przy piłce. Sędzia kończy.
No i dobrze, na razie w sumie nie najgorszy. Czy no nie najgorszy, trzecia i piąta minuta gola, ale nie najgorzej.
Praktycznie
Myślałem, że będzie gorzej. Ale tutaj ładny ten gol. Pierwszy raz coś takiego pięknego widzę w FIFA. Dobrze, może jakieś zmiany? Może nie.
zapraszam na drugą połowę spotkania.
Dobrze. Köhl. Schmelzer. Köhl.
Kel.
Götze. Reus.
Götze. Sebastian Kehl teraz. Przekazał piłkę partnerowi.
Dobrze, tutaj Götze, Mario Götze.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Co? Jak to? Nie no.
Wybili piłkę, ale będzie
Aha, rożny. No nie no, tyle razy można próbować.
Biegaj.
Świetnie przerwał tę akcję obrońca.
Dobrze, mamy wolny.
Jaka będzie decyzja?
Powoli, chłopaki, nie pali się. Ale urwał! Żartowałem, <laughs> hehe.
Kel. Celnie do partnera.
Kuźwa, teraz mi urwą kontratak. A. Dobrze, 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 dobrze. Tu jest Piszczek. Piszczek sobie nie da tutaj Ribery, to jest dla niego pikuś.
Piłka chodzi jak po sznurku.
A. W sumie odpuścił go, bo...
Jest niebezpiecznie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Royce.
Hummels. Lewandowski. Javi Martinez.
Kurde.
Kroos. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak.
Tylko nie trzy zero.
To się nazywa krycie na lada.
A, już chciał, już chciał, ale jest lipny.
Wyszło z tego kontrataku. Lewandowski.
Po co? Kurde, ich za mało jest do tego ataku.
Może spokojnie grać na prawą stronę. Jest tam kolega z zespołu. Teraz Kel. Ładne dogranie. Uderza.
Uderzył.
Nie są najlepszym doradcą. Przegrywają wysoko, ale marnują świetnie.
Robben wchodzi.
Trener dokonał pojedynczej zmiany.
Ofensywnie. Ofensywnie.
Zmienić taktyka.
Ale nie damy się, kurde mol.
Starali się utrzymać to prowadzenie.
Jezu, jak mnie noga swędzi.
Robben.
No nie, nie, Robben. Wejście smoka. Czy będzie wejście smoka? Dupa.
Dobre przejęcie przez bramkarza.
Dupa smoka. Ha, ha, ha. Van der Van... Jezus Maria, dobra, już nie będę mówił. Dobrze, Błaszczykowski, dobrze.
Ładny przejęcie.
Popularny Jakub.
Mają szansę na kontratak.
Znowu piszczu leć, piszczek.
Dobrze, uwolnił się spod opieki.
Nie. Jest, pogubili się.
Zagrał i będzie out dla rywali. Błaszczykowski. Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Kel. Mamy statystyki, widzimy, która z drużyn częściej była przy piłce.
Mm, Boże, nie wiem nawet co mam zrobić.
On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki.
Wybrałem, widzę, najlepszą opcję.
Kroos.
Kuźwa.
Lam.
Kurde, patrzcie, jakby nie dał sobie w te pięć minut strzelić dwóch goli, to całkiem nie najgorzej. dwa zero, taki wynik na
Jest szansa.
legendarnym.
Ten gest mówi Wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale.
Luis Gustavo znowu wchodzi.
Drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana załogi.
Teraz będzie zmieniał, bo nie umiem wygrać.
Götze widzi wszystko, ma znakomite wyczucie. Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy. Doskonale zagrał. No nie jest tak daleka, zrobił.
Piękny strzał. Skomentuję to ciszą. Nie, nie, tam mi ktoś leży.
Przytomne zagranie obrońcy, przejęcie kluczowego podania.
Luis Gustavo.
Ryzykownie, ale udało się. Götze.
Robert leży.
Ribery. Będą kontratakować. Byłaby ładna kontra, ale nie udało się.
Uuu. Nie ma co płakać, Robert.
Lewandowski.
A, wstał, nic mu nie jest.
Bastian Schweinsteiger teraz. Ribery. Sprytnie.
O nie, nie, nie.
Podał ją. Ribery.
O.
Och, ładnie to zrobił. Stracili piłkę.
Ciśnie nas alien.
Przy piłce Schweinsteiger. Brawo, ładnie podał. Świetna akcja w obronie.
O nie.
Się. Czy to... No, strzela!
Dobrze, wytrzymaliśmy napór.
Brawo. I mamy rzut rożny dla...
Już końcóweczka, chłopy, trzymamy się. Chodzi Mario Gomez.
Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana.
Trzymamy się, trzymamy się.
Filip Lahm teraz. Pięknie podał.
Trzymamy się, trzymamy się, trzymamy się.
Czy to wykorzysta?
Matko Boska.
Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego.
Jezus Maria, jakby to powiedział Szpakowski albo Szaranowicz.
Schweinsteiger.
Szybko, szybko.
W ostatniej chwili przejęli. Oddał piłkę.
Dobra, nasza.
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Nasza piła. Nie wiem, co zrobić. Zrobię tak.
Zdecydował się na strzał. Był przeciwko winie.
O, nic nie wyszło z tego, ale dobra.
Schweinsteiger. No, błysnął teraz klasą.
Ale mamy dziewięćdziesiątą minutę i koniec meczu.
Koniec spotkania.
Kurde, jak się cieszę, że udało się tylko dwa zero. No ale przegrany mecz, ale będziemy się starali. Także pozdrawiam was, dzięki za oglądanie, nara, trzymajcie się.